My was prosimy, idźcie do roboty! Mordercy!
Polak do Polaka strzela!
To są bracia?
Syn do ojca!
Precz komuny!
Do ludzi strzelają, do bezbronnych.
Którzy do, pra- którzy do pracy idą, nie?
Kobietę na wolności zabili.
Potem mówią, że chuligani.
Stoczniowcy w ogóle nie, nie dopuścili chuliganów.
Chłopcy z Grabówka, chłopcy z Chylonii. Dzisiaj milicja użyła broni. Dzielnieśmy stali, celnie rzucali. Janek Wiśniewski padł, na drzwiach ponieśli go świętojańską, naprzeciw glinom, naprzeciw tankom. Chłopcy stoczniowcy, pomścicie druha. Janek Wiśniewski padł, lecą petardy, ścielą się gazy, na robotników sypią się razy, padają dzieci, starcy, kobiety. Janek Wiśniewski padł.
Całej głębi tego tysiąclecia wołam w przeddzień święta zesłania. Wołam wraz z wami wszystkimi.
Niech stąpi duch Twój. Niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi.
czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku w Stoczni Gdańskiej wybucha strajk. Wkrótce fala strajków obejmuje cały kraj. trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku władze komunistyczne podpisują w Stoczni Gdańskiej zgodę na realizację dwudziestu jeden postulatów. Dzięki temu sąd rejestruje pierwszy w krajach komunistycznych niezależny samorządny związek zawodowy Solidarność.
Samorządnego.
dwudziestego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku na Kapitolu zaprzysiężony zostaje nowy prezydent U S A Ronald Reagan, nieustępliwy wobec Związku Radzieckiego antykomunista. Władze w Moskwie są zaniepokojone polityką nowego prezydenta. jedenastego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku partyjny beton P Z P R wprowadza na urząd premiera rządu P R L generała Wojciecha Jaruzelskiego. Od tej chwili władze zaostrzają walkę z Solidarnością.
Są granice, których przekroczyć nie wolno.
Marzec tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Generał Jaruzelski przedstawia w Moskwie plan wprowadzenia stanu wojennego w Polsce. Współpracujący z wywiadem amerykańskim oficer Wojska Polskiego Ryszard Kukliński ucieka do U S A, ostrzegając przed możliwością wprowadzenia stanu wojennego w Polsce.
Ogłaszam, że w dniu dzisiejszym ukonstytuowała się Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego.
Generał Wojciech Jaruzelski wprowadza stan wojenny, delegalizuje Solidarność i zamyka bez sądu kilka tysięcy ludzi w tak zwanych ośrodkach internowania. szesnastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku podczas pacyfikacji strajku w kopalni Wujek milicja strzela do protestujących, zabijając dziewięciu górników.
Niepodległości. Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.